Cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przychodzę do Was z przesłaniem, jak już widzicie, wylosowałam sobie kartę z moich kart archanielskich i jest to Holy Love. Karta Holy Love, co znaczy wielka, ogromna miłość. Idzie do nas taka miłość, idzie do nas taka energia. Dzisiaj będziemy konstelować w tej energii, będziemy w niej opływać. Dzisiejsze wydarzenia mogą właśnie takie energie przynosić. Może to być jakieś wybaczenie, może to być pogodzenie się z kimś, może to być poznanie nowej osoby, może to być holy love do siebie, czyli taka słodka miłość też do siebie. W końcu odnajdziesz taką wiarę w siebie, że ty masz siłę, że ty masz jakieś możliwości do rozwiązania jakichś problemów, że masz moc. Tutaj jest opieka sił wyższych, które będą cię właśnie prowadzić ku takim krokom, krokom do jakiegoś wybaczenia. Tutaj trzeba sobie wybaczyć, trzeba wybaczyć też innym, ale nie po to, żeby ktoś miał satysfakcję, tylko po to, aby po prostu to nie akumulowało się w naszej energii, w naszym, w naszym sercu, w naszym umyśle, po co jest nam to potrzebne. Tutaj wchodzimy w lutym w bardzo inne energie. Luty to będą energie przepełnione taką miłością, takim już y, cały ten bałagan z tamtego roku i ze stycznia, bo styczeń był takim twardym, zimnym miesiącem, który nam wiele uświadamiał, to luty nas będzie ukajał takim miodem, takiej holy, takim radością, takim spokojem pomału, żebyśmy w marcu weszli w nowe energie. Anioły na marzec zapowiadają już szczęśliwe wydarzenia. Zacznie się dużo zmieniać i teraz już u niektórych dużo się zmieniło. Niektórzy weszli już w te pozytywne energie Holy Love. Już w najbliższych dniach, gdy ten luty się zaczął, mogły zadziewać się różne pozytywne zmiany u Was, jak najbardziej. I ta karta o tym właśnie mówi. Ona przynosi spokój, ona przynosi harmonię, ona przynosi opiekę sił wyższych. Tutaj jesteście chronieni jak najbardziej. I takie pozytywne e, energie miłości będą do Was wpływać. Tutaj trzeba popatrzeć w głąb siebie, tutaj trzeba pokochać siebie. Mimo tego wszystkiego, co się działo, to weźcie tylko lekcję. To Was miało czegoś nauczyć, to Was też miało nauczyć siły, wiary w siebie i miłości, że Wy po prostu mimo tego, co się dzieje, wytrwacie w tych energiach. Czyli ten luty przynosi bardzo takie miodowe energie, słuchajcie, będzie się zmieniało. U tych oczywiście, którzy pozwolą sobie wyjść ze strefy komfortu i którzy będą coś robić ze swoim życiem, którzy zmienią myślenie, bo to jest najbardziej podstawowa rzecz. Trzeba zmienić myślenie. Jeśli ty dalej będziesz opiewała czy opiewał Słuchajcie, na niskich wibracjach, ciągle będziesz się zamartwiała, zamartwiał, myślał o negatywnych rzeczach. No, ta Holy Love nie będzie tak słodko przychodzić do Was w tym lutym. Będzie się ciągnąć wtedy cały rok. Cały rok, kochani, się będzie ciągnąć za Wami taki po prostu, no brzydko mówiąc, smrodek y, tych, dalej tych trudnych wydarzeń. Trzeba zmienić myślenie. Trzeba zmienić myślenie. Zobaczmy, jakie energie przychodzą tutaj z karty. Bo ja sobie nieraz lubię tak brać właśnie energię. Energię, o, zobaczcie, jak mi się świetnie zgada. Self-acceptance, czyli samoakceptacja. Dokładnie to, co ja mówiłam przed chwilą. I tu jest energia samoakceptacji, anioł samoakceptacji. I to jest miłość do siebie, miłość do świata, miłość do tego, co cię otacza. Te anioły chcą wam powiedzieć, że nadszedł czas w końcu, aby zająć się sobą, aby zająć się swoją energią. To nie jest egoizm. Tutaj nie chodzi o taki egoizm, że nie robię nic dla nikogo, jestem tylko dla siebie, prawda? Ale trzeba czasem zadbać o siebie, o swoją energię, o szacunek, o granice, które tak ostatnio anioły proszą, o które nawołują w przesłaniach wieczornych szczególnie, prawda? Czyli trzeba zająć się tym jak najbardziej, pracą ze sobą, pracą ze swoimi emocjami, ze swoimi uczuciami. Kontakt z naturą bardzo wam w tym pomoże. Rozmowy same ze sobą, chociaż one wyglądają śmiesznie, ale ja taką technikę polecam moją kli- moim klientkom, klientom, żeby rozmawiać ze sobą w domu. No oczywiście nie na mieście, prawda? Ale w domu rozmawiajcie ze sobą. Mówcie tam, opowiadajcie, powiedzmy komuś, no mówcie do anioła, mówcie do przewodnika, do kogo chcecie, do, do kwiatów, mówcie, tylko kwiatom nie wyrzucajcie negatywnej energii, bo mogą uwiędnąć. Mówcie, rozmawiajcie, to jest rozmowa, taki wewnętrzny monolog, ale on bardzo wiele wam potrafi wyjaśnić, bo jeśli się wkręcicie w taką rozmowę, to zaczniecie słuchać w końcu sami siebie. Po jakimś czasie zaczniecie słuchać sami siebie i wtedy będziecie wiedzieć, co wy chcecie, co tu się dzieje we mnie. Wyłazi ze mnie, to ja wiem, czego ja chcę i co mam zmienić. I tutaj zacznę wtedy szanować i akceptować siebie. To takie są energie piękne na dziś i na ten najbliższy czas. Na dziś i na ten najbliższy czas, kochani. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.